Kontynuujemy przegląd etui do najnowszych iPhone'ów i w tym materiale pokażę Wam kilka świetnych propozycji od Spigena dla podstawowej wersji siedemnastki. Zaczynamy od pokrowców, które spodobają się wszystkim tym, którym zależy na ochronie swojego telefonu, ale jednocześnie chcących nacieszyć oko designem i kolorem iPhone'a, na którego się zdecydowali. Jest to najbardziej znany model etui tej marki, czyli Ultra Hybrid. Mamy tutaj giętkie boki wykonane z T P U oraz twardy tył z poliwęglanu. W narożnikach znajdziemy tak zwaną technologię Air Cushion, która dodatkowo wspiera telefon w razie upadków na ziemię. Teraz pokażę Wam natomiast nieco ulepszoną wersję etui, które właśnie mieliście okazję oglądać, czyli ponownie Ultra Hybrydy, ale tym razem z dodatkową obręczą magnetyczną. Pomijając ten dodatek w postaci obręczy MagSafe, która gwoli ścisłości pozwoli Wam na ładowanie telefonu indukcyjnie oraz korzystanie z całej masy różnych gadżetów do telefonu, jest to ten sam standardowy Ultra Hybrid. Na ekranach przedstawię Wam dwie wersje kolorystyczne obręczy. Jedna jest złota, a druga została określona jako grafitowa.
Idziemy dalej i teraz pora na najcieńsze i najlżejsze etui w ofercie marki, czyli Liquid Crystal. Ten case to po prostu wyjątkowo cienka, przezroczysta nakładka na telefon, czyli coś dla tych, którzy najchętniej w ogóle nie chcieliby zakładać etui na telefon, ale chcieliby swojemu iPhone'owi zapewnić podstawową ochronę w razie upadków, czy ochronić swój telefon przed zarysowaniami. A warto też mieć na uwadze to, jak łatwo zarysować jest najnowsze iPhony. Są też tutaj cechy wspomagające ochronę telefonu, jak na przykład podwyższone krawędzie przy wyświetlaczu i aparatach. Jeśli lubicie minimalizm, ale nie chcecie rezygnować z praktycznych zastosowań, jakie oferują etui do telefonów, jest to pokrowiec, na którym warto zawiesić oko. No i na sam koniec to, co najlepsze, czyli etui Enco Aramid T. Jak sama nazwa wskazuje, to etui zostało wzmocnione włóknem aramidowym. Są one znane ze swojej niezwykłej lekkości oraz wytrzymałości. Boki case'a zostały natomiast wykonane klasycznie, z giętkiego T P U wzbogaconego o technologię Air Cushion w narożnikach. Literka T w nazwie wskazuje na to, że otrzymaliśmy tutaj aktywną nakładkę na przycisk od obsługi aparatu. Mamy tutaj także subtelnie wkomponowane w obudowę metalowe detale, które razem z resztą czarnej obudowy case'a tworzą przyjemną dla oka kompozycję wizualną. Od wewnątrz etui wyłożone zostało miękką wyściółką, która wspierać będzie dodatkowo telefon w razie upadków oraz ochroni nasze plecki przed zarysowaniem. Jest tu także rzecz jasna bardzo silna obręcz magnetyczna. Podsumowując, Enco Aramid to droga, ale fenomenalna opcja, jeśli potrzebujecie porządnego, eleganckiego etui na długie lata. No i to już wszystko w tym materiale. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.